Drodzy słuchacze, doceniam każdą formę przekazu i wsparcia. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz po sobie ślad w postaci lajka oraz komentarza. Napisz, skąd słuchasz i o której godzinie, dla napędzenia algorytmu. To bardzo pomaga w rozwoju kanału. Dziękuję wszystkim i zapraszam na seans. Tytuł: Nigdy nie łam zasad. Marek Lis nigdy nie wierzył w przesądy. Był typowym racjonalistą, młodym mężczyzną po studiach, który całe życie spędził w mieście i ufał tylko temu, co mógł zobaczyć, dotknąć lub logicznie wytłumaczyć. Kiedy więc otrzymał list od notariusza z informacją o dziedziczeniu starego domu po dalekim krewnym, potraktował to jak ciekawostkę. Nie wiedział, kim był ów krewny, ani dlaczego zapisał mu posiadłość. Wiedział tylko, że dom znajduje się w wiosce o nazwie Krzemieniec, w sąsiedztwie rozległego boru, gdzie od dziesięcioleci nikt nie chciał się osiedlać. Przyjechał tam późnym popołudniem, gdy słońce zaczynało już schodzić ku horyzontowi. Krzemieniec był miejscowością zapomnianą przez świat. Kilka domów z zapadniętymi dachami, stary sklep spożywczy i kapliczka przy drodze. Stary mężczyzna, którego spotkał przed sklepem, popatrzył na niego uważnie, a potem zapytał: Do domu pod lasem pan jedzie? Marek skinął głową, nie wiedząc jeszcze, że ta nazwa nie jest zwykłym określeniem miejsca. Starzec tylko westchnął i dodał: Jak już pan tam wejdzie, to niech pan nie łamie zasad, bo tam reguły są starsze niż człowiek. Marek uśmiechnął się, sądząc, że to kolejna wiejska legenda. Po chwili był już w drodze. Dom znajdował się przy końcu asfaltu, gdzie droga przechodziła w piaszczysty trakt otoczony drzewami. Wyglądał, jakby czas zatrzymał się w nim dawno temu. Dach porośnięty mchem, okna zaklejone kurzem, drewniane ściany przygięte pod ciężarem lat. W środku panował chłód i cisza. Marek otworzył skrzypiące drzwi i poczuł zapach starego drewna. Kiedy wszedł do głównego pokoju, zauważył na biurku gruby, pożółkły zeszyt z napisem Zasady domu. Nie wiedział jeszcze, że to najważniejszy przedmiot w tym miejscu. Usiadł, otworzył zeszyt i przeczytał pierwsze zdanie zapisane równym, kaligraficznym pismem.
Te zasady spisałem, aby utrzymać w ryzach to, co przyszło z lasu. Kto je złamie, niech wie, że nie ja go osądzę. Pod spodem widniała lista. Marek przeczytał kilka pierwszych punktów. Zasada pierwsza. Nie otwieraj drzwi po północy, nawet jeśli ktoś puka i mówi twoim głosem. Zasada druga. Nie patrz w lustro po zachodzie słońca. Odbicie nie zawsze jest twoje. Zasada trzecia. Zanim zaśniesz, policz wszystkie krzesła. Jeśli będzie ich o jedno więcej, uciekaj. Zasada czwarta. Nigdy nie wymieniaj imienia księdza, który te zasady spisał. Zasada piąta. Nie próbuj ich spalić ani zniszczyć. Dalej tekst był częściowo zatarty. Marek parsknął śmiechem. Uznał, że to może żart krewnego, może część jakiegoś rytuału lub legendy. Położył zeszyt na biurku i zabrał się za porządki. Wieczorem zjadł coś na szybko, zaparzył herbatę i usiadł przy oknie. Las wyglądał jak czarna ściana. Wiatr niósł od niego szmer przypominający szepty, ale Marek zrzucił to na karb wyobraźni. Około północy, gdy kończył pisać w notatniku listę rzeczy do naprawy, ktoś zapukał do drzwi. Dźwięk był delikatny, ale wyraźny. Pewnie wiatr, mruknął. Potem usłyszał głos. Marek, otwórz, to ja. Zapomniałem kluczy. Głos był jego, niepodobny, niezbliżony, identyczny. Brzmiał, jakby mówił z wnętrza głowy. Marek zamarł. Przypomniał sobie słowa z zeszytu. Zasada pierwsza. Nie otwieraj drzwi po północy, nawet jeśli ktoś puka i mówi twoim głosem. Serce zaczęło mu bić szybciej. Podszedł do drzwi, ale nie dotknął klamki. Głos znowu się odezwał, tym razem błagalnie. Marek, otwórz, proszę. Tu jest zimno. Zrobił krok do tyłu. Po chwili usłyszał, jak coś przesuwa się po progu. Potem cisza. W całym domu zgasło światło. Żarówki pękły jedna po drugiej, a powietrze stało się ciężkie i wilgotne. Marek chwycił latarkę i pobiegł do skrzynki z bezpiecznikami. Kiedy ją otworzył, zobaczył, że wszystkie przewody są w porządku. Dopiero gdy odwrócił się w stronę salonu, zauważył ślady. Na podłodze, w cieniu latarki, widniały odciski bosej stopy prowadzące w głąb domu. Nie pamiętał, kiedy dokładnie usiadł przy stole i znów otworzył zeszyt. Drżały mu ręce. Na stronie obok zasad pojawił się nowy dopisek, którego wcześniej nie było.
Zasada szósta. Jeśli złamiesz jedną, reszta już ci nie pomoże. Nie spał tej nocy. Siedział przy stole, wsłuchując się w szelesty, które dochodziły z korytarza. Czasami wydawało mu się, że ktoś chodzi po piętrze, choć nikt tam nie wchodził. Nad ranem zasnął na krześle. Obudził się, gdy słońce zaglądało przez okno. Dom wydawał się spokojny, jakby nic się nie wydarzyło. W lustrze nad umywalką zobaczył swoje odbicie, lekko blade, zmęczone, ale zwyczajne. Pochylił się, by umyć twarz i wtedy kątem oka zauważył, że jego odbicie mrugnęło sekundę później. Upuścił kubek, który rozbił się o kafelki. Lustro zadrżało, a z jego powierzchni spłynęła cienka, ciemna smuga. Wtedy Marek zrozumiał, że nie chodzi o żarty. Postanowił wrócić do miasta, ale zanim wyszedł, zajrzał jeszcze raz do zeszytu. Tam, gdzie wczoraj kończył się tekst, pojawiły się nowe zdania, jakby ktoś dopisał je w nocy. Zasada siódma. Nie opuszczaj domu przed wschodem słońca, jeśli słyszysz, że ktoś cię woła. Zasada ósma. Nigdy nie próbuj spalić tych kartek. One płoną tylko wtedy, gdy ty już nie żyjesz. Zasada dziewiąta. Jeśli zobaczysz siebie w oknie, nie wchodź do środka. Słowa pulsowały w jego głowie jak echo. Wyszedł na ganek, chcąc upewnić się, że to tylko halucynacja. Na ścieżce prowadzącej do lasu zobaczył ślady stóp. Te same, które w nocy kończyły się w salonie. Od tej chwili wiedział, że jest obserwowany. Wieczorem zaczął przeszukiwać strych. W starych skrzyniach znalazł kilka listów i zniszczonych kartek. Z jednego z nich dowiedział się, że zasady spisał ksiądz Józef Mularz, proboszcz parafii w Krzemieńcu, który zaginął bez śladu w latach sześćdziesiątych. Ostatni zapis w jego dzienniku brzmiał: On jest już w domu. Mogę tylko pisać, by zatrzymać go słowami. Marek poczuł chłód. Zeszyt, który trzymał, był tym samym, o którym pisał ksiądz. Zrozumiał, że zasady nie były żartem, lecz rytuałem. Rytuałem, który wiązał człowieka z domem i tym, co w nim zamknięte. Tego wieczoru znów usłyszał pukanie. Tym razem nie o północy, ale krótko po zmroku. Zasada pierwsza mówiła tylko o północy. Czy to znaczyło, że może otworzyć? Serce podpowiadało nie, ale ciekawość zwyciężyła. Chwycił latarkę i podszedł do drzwi. Gdy je uchylił, zobaczył własną twarz po drugiej stronie. Twarz bez cienia życia, z oczami pustymi jak szyby.
Drzwi zatrzasnęły się z hukiem, a cały dom przeszedł dreszczem. Marek uciekł do salonu i dopadł zeszyt. Ostatni wpis, którego wcześniej nie było, pojawił się tuż pod dziewiątą zasadą. Zasada dziesiąta. Jeśli zobaczysz siebie, zamknij drzwi i nie ruszaj się, dopóki nie usłyszysz śpiewu ptaków. Siedział w fotelu do rana, słuchając, jak coś chodzi po korytarzu. Coś, co miało jego głos i jego kroki. Kiedy świtało, zapisał w notatniku jedno zdanie. Nie wiem, kim jestem, jeśli on tam był. Poranek był chłodny i mglisty. Marek siedział na ganku, trzymając w dłoni kubek z kawą, której nawet nie próbował wypić. Nie mógł pozbyć się uczucia, że ktoś na niego patrzy. Mgła z lasu powoli przesuwała się nad podwórzem, tworząc kształty przypominające postacie. Wydawało mu się, że jedna z nich stoi nieruchomo przy drzewach, wysoka, chuda, z głową lekko przechyloną na bok. Gdy mrugnął, zniknęła. Postanowił zrozumieć, co naprawdę dzieje się w tym miejscu. Przejrzał wszystkie dokumenty, które znalazł na strychu. Notatki, listy i zapiski księdza mularza. W jednym z listów duchowny pisał: Te zasady nie są po to, by chronić człowieka przed domem. One chronią dom przed człowiekiem, bo człowiek nie wie, co budzi, gdy łamie słowo. Marek powoli zaczynał rozumieć sens słów starca, który ostrzegał go przy sklepie. Reguły nie były przesadą ani legendą, były więzieniem. A on, nieostrożny spadkobierca, zdążył już otworzyć jego drzwi. Zeszłej nocy złamał przynajmniej dwie zasady. Otworzył drzwi po zmroku i spojrzał w lustro po zachodzie słońca. Każda z tych czynności miała swoją konsekwencję. W ciągu dnia w domu pojawiły się drobne, lecz niepokojące zmiany. Krzesła w salonie stały w innym miejscu, a zegar, który zatrzymał się dawno temu, nagle znów zaczął tykać. Pod wieczór Marek usłyszał dźwięk przypominający krople wody spadające na podłogę. Kiedy poszedł sprawdzić, skąd dochodzi odgłos, zobaczył, że z sufitu kapie czarna ciecz. Miała zapach spalonego drewna i metalu. Krople tworzyły na podłodze krąg. W samym jego środku leżała kartka z zeszytu, której wcześniej tam nie było. Na niej widniał nowy wpis. Zasada jedenasta.
Nigdy nie wchodź w krąg, który sam się pojawi. On nie jest dla ciebie. Marek cofnął się powoli. Czuł, jak powietrze gęstnieje. W tej samej chwili zegar w salonie wybił północ, choć dopiero co słońce zaszło za horyzontem. Wtedy z piętra dobiegł dźwięk kroków. Wolnych, ciężkich, jakby ktoś przesuwał stopy po drewnianej podłodze. Poszedł po latarkę. W drodze na schody zauważył, że wszystkie krzesła w salonie ustawiły się w półokrąg, skierowany w stronę ściany, na której wisiało lustro. Lustro, które jeszcze rano było pęknięte, teraz wyglądało idealnie gładko. W jego tafli Marek zobaczył nie siebie, ale wnętrze domu widziane z innej perspektywy, tak jakby ktoś patrzył z góry, z rogu sufitu. Zamknął oczy, wziął głęboki oddech i ruszył na piętro. W głównym pokoju pod oknem leżał zeszyt, otwarty na nowej stronie. Pismo różniło się od wcześniejszego, było chaotyczne, drżące, jakby pisane w pośpiechu. Zasada dwunasta. Jeśli zaczniesz czytać te słowa, a w domu jest cisza, to dobrze. Jeśli podczas czytania coś się odezwie, przestań, bo to znaczy, że on już stoi za tobą. Marek zamknął zeszyt. Przez chwilę nie oddychał, czekając, czy coś się poruszy. Dom milczał. Postanowił spalić wszystko. Zeszyt, notatki, ślady po tym wszystkim. Wiedział, że to ryzykowne, bo jedna z zasad mówiła, by tego nie robić. Ale z drugiej strony miał wrażenie, że jeśli zostanie choćby jedna kartka, ta rzecz nigdy go nie wypuści. Zszedł do piwnicy, gdzie znalazł stare wiadro z benzyną. Ustawił stos papierów na kamiennej posadzce i zapalił zapałkę. Ogień buchnął wysoko, ale nie był zwyczajny. Płomień miał barwę ciemnego błękitu. Zamiast dymu wydobył się chłód. Zeszyt nie chciał płonąć. Jego strony kręciły się same, jakby ktoś przewracał je niewidzialną dłonią. Na ostatniej stronie litery wypalały się same, tworząc nowy tekst. Marek czytał drżącym głosem. Zasada trzynasta. Ten, kto złamał reguły, nie może odejść, dopóki nie spisze nowych. Nagle płomień zgasł. W piwnicy zapadła ciemność. Po chwili usłyszał znajomy głos. Swój własny. Marek, skończ to. Spisz nowe zasady. Nie wiedział, czy to echo, czy coś naprawdę mówiło. Wyszedł z piwnicy i usiadł przy stole. Otworzył zeszyt na pustej stronie. Pióro leżało obok, gotowe do użycia. Ręka sama zaczęła pisać.
Zasada czternasta. Jeśli to czytasz, nie próbuj mnie szukać. Pióro wypadło mu z dłoni. Powietrze w domu zaczęło drżeć, jakby ściany oddychały. W oknach pojawiły się cienie. Wtedy zrozumiał, że dom go wybrał. Ksiądz Mularz był tylko pierwszym strażnikiem. On miał zostać następnym. Wstał i podszedł do lustra. Jego odbicie uśmiechało się. Już wiesz, prawda? Zapytało. Tak, odpowiedział. Teraz moja kolej. Światło w całym domu zgasło. Kilka miesięcy później Krzemieniec odwiedził nowy ksiądz. Przyjechał, by przejąć parafię i uporządkować sprawy po poprzednikach. Mieszkańcy mówili mu, że w domu pod lasem od dawna nikt się nie pojawiał. Tylko nocami widać tam czasem światło w oknach. Ksiądz postanowił to sprawdzić. Po południu udał się na miejsce. Drzwi domu były uchylone, ale wnętrze wyglądało czysto i zadbanie, jakby ktoś tam mieszkał. Na stole w salonie leżał otwarty zeszyt. Na pierwszej stronie widniał tytuł Zasady domu, wersja druga. Ksiądz przeczytał. Zasada pierwsza. Nie otwieraj drzwi po zmroku, nawet jeśli ktoś prosi o pomoc. Zasada druga. Nie zostawiaj otwartego zeszytu. Zasada trzecia. Nie czytaj na głos tego, co jest zapisane. Pod spodem znajdował się dopisek świeżym atramentem. Zasady zaktualizowano. Nie łam żadnej. Ksiądz rozejrzał się po pokoju. Wszystko było ciche, spokojne. Dopiero gdy chciał wyjść, usłyszał ciche pukanie do drzwi. Trzy delikatne uderzenia. Zamarł. W jego głowie pojawiły się słowa z zeszytu. Zasada pierwsza. Nie otwieraj drzwi po zmroku, nawet jeśli ktoś prosi o pomoc. Z zewnątrz dobiegł szept, cichy, łagodny, przypominający jego własny głos. Otwórz, zapomniałem kluczy. Ksiądz cofnął się powoli, serce waliło mu w piersi. Spojrzał na zeszyt leżący na stole. Strony same zaczęły się przewracać, aż zatrzymały się na pustej kartce. Atrament spłynął z górnych linii, tworząc litery. Zasada piętnasta. Jeśli usłyszysz ten głos, wiedz, że dom znalazł nowego strażnika. Światło w domu przygasło. Ksiądz wybiegł, nie oglądając się za siebie. Nigdy więcej tam nie wrócił. Mieszkańcy Krzemieńca mówili później, że po tej wizycie dom pod lasem znów zamilkł, że w oknach przestało być widać światło, a drzwi zawsze pozostawały zamknięte. Tylko czasami, w ciepłe, bezwietrzne noce, ktoś przechodzący obok przysięgał, że słyszy szept.
Cichy, spokojny męski głos powtarzający jedno zdanie. Nigdy nie łam zasad.
W mroku domu, gdzie szept drży jak szkło, płoną świece, a czas dawno zgasł. Na ścianie cień przeszłości trwa, nikt nie wraca stąd tak sam. Każda reguła ma swój sens, każdy znak prowadzi w głąb. Lecz kto odważy się je złamać, niech nie liczy już na świt. Nie łam zasad, błagam, nie łam ich, to nie światło, to ogień w snach. Nie ma drogi, gdy przekroczysz próg, zasady pisze strach. Nie łam zasad, gdy cię wzywa noc, nie ufaj szeptom z tamtych drzwi. Nie łam zasad, nawet jeśli głos mówi, że to tylko sny. Stary dziennik leży w kurzu lat, na kartach imię, które znał wiatr. Ktoś, kto kiedyś przysiągł tam, że posłucha, a jednak zgasł. Drzwi skrzypią znów, choć dom śpi jak głaz. Cisza dusi każdy krok. Wszyscy ci, co reguły znali, teraz milczą pod progiem wspomnień. Nie łam zasad, błagam, nie łam ich, bo za prawdę płaci się krwią. Nie szukaj światła, gdy cień jest twój, bo zasady są twym grobem i bronią. Nie łam zasad, Nie wzywaj ich imion, bo nie wrócisz, gdy przyjdzie świt. Nie łam zasad, nawet jeśli dziś chcesz tylko zrozumieć mit. Na murach krzyki sprzed wielu dni, w powietrzu krąży zapach win. Kto raz spojrzał w ten mrok, już wie, że zasady chronią nas przed snem. Nie łam zasad, proszę, nie łam ich, niech cię cisza uchroni dziś. Bo gdy dotkniesz tego, co nieznane, to już nigdy nie wrócisz stąd. Nigdy nie łam zasad.
I to już koniec dzisiejszej historii. A przynajmniej tak się wydaje. Jeśli dotrwaliście do końca, gratuluję. Nie każdy potrafi zmierzyć się z tym, co czai się w ciemnościach i nadal spać spokojnie. Jeśli ta opowieść przyprawiła cię o ciarki, zostaw lajka. To znak, że chcesz więcej. Zasubskrybuj creepy kropka p l, by nie przegapić kolejnych mrocznych historii, które tylko czekają, by wślizgnąć się do twojej głowy. A jeśli wciąż masz odwagę, sprawdź inne opowiadania na kanale, bo strach to dopiero początek. Dobranoc, o ile uda ci się zasnąć.